Cześć wszystkim, witajcie ponownie na kanale Zapytaj Anię. Dzisiaj ja, Zuzia, przejmuję ten projekt. Będziemy robić zawieszki. Na początek potrzebujemy plastikowe pudełko rodzaju sześć. Pokażę Wam, o co chodzi. W kawałku plastiku, który używacie, powinien być znaczek, który wygląda o tak. Numer sześć w trójkącie. Następnie potrzebujemy mazaki permanentne. Muszą być permanentne. Teraz wydruki albo obrazki. One nie są niezbędne, można także równie dobrze narysować samemu. I takie kody do Spotify, jak chcecie też sobie zrobić zawieszkę do skanowania. Za chwilę Wam pokażę, skąd taki kod wziąć. Otwieramy aplikację Spotify. Możemy tutaj wybrać albo playlisty, albo albumy, albo nawet indywidualne piosenki. I że zbliżają się walentynki, to myślę, że fajnym pomysłem byłoby stworzyć dla Waszej ulubionej osoby playlistę piosenek, która przypomina Wam o nich. Albo jak macie już stworzoną taką wspólną playlistę pomiędzy Wami dwoma, to też możecie jej użyć. Tutaj pokażę Wam. Wchodzimy na dowolną playlistę. Naciskamy na te trzy kropki. Teraz naciskamy na okładkę. Tutaj piszę Save to Photos, czyli zachować do zdjęć. I powinno Wam się teraz pojawić w Waszej galerii. Tutaj można zedytować i uciąć, żeby został nam tylko ten link. Zanim zaczniemy, warto wspomnieć, że potrzebujemy jeszcze nożyczki i dziurkacz. Potrzebujemy płaski kawałek. Tutaj dla porównania mam już gotowy model. Zobaczcie, jaka jest różnica wielkości pomiędzy obrazkiem i gotowym produktem, jak bardzo się skurcza. Na przeźroczysto fajnie kolory też wychodzą i później super wygląda, jak światło przez to przebija. Następny krok to wybrać obrazki. Tworzymy dokument na komputerze albo na telefonie, na którym wkładamy wszystkie obrazki, a także linki do Spotify, które chcemy użyć. Tutaj teraz drukujemy. Czarno-biały wystarczy.
Tada! Już wycięte. Wkładamy wydrukowany obrazek pod kawałek plastiku i przyklejamy go taśmą, żeby nam się nie ruszał, bo w tej części jest bardzo ważne, żeby wszystkie te linie wyszły równe, żeby było można skanować. Przechodzimy do wycinania prostokątu i robienia małych poprawek, żeby było równo. Jak widzicie, równie to samo robimy z obrazkami, tylko że tym razem możemy się bardziej pobawić kolorami. Całe wycięte, teraz zrobimy dziurkę u góry dziurkaczem. Przenosząc się do kuchni, wykładamy nasze wycinki na blachę, na papier do pieczenia. Wkładamy do piekarnika na sto siedemdziesiąt sześć stopni Celsjusza. E, dziwny numer, dlatego że to jest trzysta pięćdziesiąt stopni Fahrenheita. A jeśli chodzi o czas, to różnie bywa. Może to zająć od minuty do nawet pięciu minut, trzeba samemu ocenić.
Oh no! Zuzia, disaster!
Wiem, że to teraz wygląda, jakby się trochę psuło i nie udało, ale musicie zaufać procesowi, to tak ma być, na końcu wyjdzie dobrze.
That looks so good. What the heck? Why did he?
Na chwilę je wyciągamy, żeby trochę spłaszczyć i znowu ponownie zamkniemy piekarnik. Teraz dochodzimy do końca. Widzicie tutaj, jak wygląda po pieczeniu. Ucinam sznurek i czas, żeby zrobić z tego zawieszki. Więc nawlekam jeden kod i jeden obrazek. Ja akurat tutaj mam Lilo śpiącego z Lilo i Stitch. Chwytam w miejscu, w którym chcę i robię teraz pierwszy zwykły supeł. Potem robię jeszcze kolejny większy, który jakby obwijam dookoła tego. I ściągam go na dół, żeby usiadł na tym mniejszym. Teraz czas na koraliki! Wybrałam takie niebieskie, żeby ładnie pasował i robię kolejne dwa słupy na górze. Tutaj Wam trochę z bliska bardziej dokładniej pokazuję, jak te słupy zrobić i chociaż hehe, może nie widać tak dobrze, ale nie wiem, może pomoże. I na koniec, żeby naszą zawieszkę dało się zawieszać, dołączam agrafkę i ucinam koniec.